W dzisiejszym odcinku powiemy sobie o bardzo kontrowersyjnym temacie, bo o kasie w kościele. Zostańcie ze mną. Cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransiku zesłowym, w którym, jak powiedziałem przed chwilą, wejdziemy w. Yy, przestrzeń bardzo kontrowersyjnego tematu, tematu tabu wielokrotnie, gdzieś nie podejmowanego. W kręgach kościelnych, a kiedy już się coś mówi o pieniądzu, to się człowiek tak usztywnia, bo nie wiadomo tak naprawdę do czego to doprowadzi. I myślę, że jest to wielka, wielka szkoda, ponieważ niezwykle ogromne błogosławieństwo, tak bym to nazwał, nawet podkreśliłem to podwójnie niezwykle ogromne błogosławieństwo kryje się za tematem finansów i pieniędzy, kiedy właściwie potrafimy je w naszym życiu ułożyć, ustawić. Mówię też o połączeniu błogosławieństwa duchowego z błogosławieństwem finansowym, bo ktoś kiedyś bardzo ciekawie to policzył, że w Biblii jeszcze więcej niż o miłości mówi się o pieniądzu. Bardzo ciekawa statystyka, ja tego nie liczyłem, więc głowę za to nie dam, ale nawet jeśli tak nie jest, to i tak jest to ogromna liczba wersetów biblijnych w Nowym Testamencie, w Starym Testamencie, gdzie widzimy, że nasze życie duchowe łączy się bardzo mocno z naszymi finansami. I to nie chodzi o to, że jeśli ktoś ma dużo kasy, to ma dobre życie finansowe, znaczy dobre życie duchowe. Jeśli ktoś ma teraz błogosławieństwo w pieniądzu, to będzie miał błogosławieństwo duchowe i że sobie to błogosławieństwo duchowe można kupić. Totalnie nie idziemy w tym kierunku. Ale jest. Pewna zależność między czczeniem Boga swoimi finansami a również tym, co możemy w naszym życiu duchowym widzieć. O tym trochę dzisiaj powiemy. Zresztą może pamiętacie fragment, przychodzi mi do głowy, jeden fragment z Nowego Testamentu, z 10 rozdziału Dziejów Apostolskich, gdzie jest mowa o Korneliuszu, który nie był Żydem, a który jako pierwszy doświadczył wypełnienia, napełnienia Duchem Świętym w jego domu. Poganie zostali ochrzczeni Duchem Świętym, napełnieni Duchem Świętym, co wcześniej było zarezerwowane tylko dla Żydów. I o co chodzi z Korneliuszem? Kiedy anioł przyszedł do Korneliusza i spotkał go z później w konsekwencji z Piotrem i to wszystko się zadziało, na samym początku, kiedy anioł przyszedł do, do Korneliusza, powiedział mu takie zdanie. Twoje modlitwy, twoje hojne modlitwy i twoje hojne jałmużny przypomniały o tobie Bogu. To znaczy, że Korneliusz, mimo że poganin, był człowiekiem, którego duch był tak hojny i tak obfity, że kiedy Bóg patrzył z nieba, zobaczył: Ja, ja chcę tego człowieka bliżej, ja chcę, żeby przez tego człowieka zadziało się więcej, bo kiedy człowiek potrafi być hojny w dawaniu, potrafi też hojnie przyjmować. I myślę, że to jest ważna zasada w życiu duchowym. Dzisiaj otworzymy sobie za parę chwil fragment, który, który o tym będzie mówił, ale mam też jak zwykle na początku kilka informacji na temat też chwała mu. Oczywiście cały czas zapraszamy Was do tego, byście byli z nami. Myślę, że mogę zdradzić, że jesteśmy mniej więcej w połowie takiej naszej szacowanej ilości osób, które pojawią się na chwałę Mu, także mamy teraz czas do całego wydarzenia, by drugą część hali wypełnić, byśmy naprawdę spotkali się tam w jak największym gronie, by jak najwięcej z nas mogło doświadczyć mocy Bożej, miłości Bożej. I myślę, że to jest bardzo bardzo istotne. I chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć też o takiej jednej, jednej informacji, bo pojawia się bardzo wiele pytań na temat tego. Albo było nawet trochę wiadomości takich rozczarowujących, że o nie ma już miejsca na płytę, nie ma już miejsca na no właściwie, żeby usiąść na płycie, tylko zostały trybuny. Chcę Wam powiedzieć, że trybuny są naprawdę świetnym miejscem. To nie jest stadion, to hala, więc jesteśmy trochę bardziej ściśnięci, nie będziemy tak oddaleni. Poza tym Irminka z Marcinem naprawdę przygotowują pięknie wyglądającą halę. To wszystko, jak będzie wyglądało naprawdę, na pewno kapcie będą spadały. Zresztą, jak byliście w łodzi, to widzieliście, jak wszystko pięknie wyglądało, brzmiało. Oni naprawdę pracują nad tym, żeby, żebyśmy mieli jak najlepsze warunki do modlitwy. Także możecie nam zaufać, że kiedy przyjdziecie na trybuny, usiądziecie na trybunach, będziecie wszystko widzieli, wszystko słyszeli i to naprawdę będzie wspaniałe miejsce do modlitwy. Także nie wahajcie się, nie zastanawiajcie się, zapraszamy Was bardzo serdecznie, byście kupowali bilety dla siebie, dla najbliższych, dla Waszych wspólnot, parafii. Przyjeżdżajcie po 24 i 5 sierpnia. Widzimy się w Krakowie, w Tauron Arenie. Dobrze, przechodzimy dzisiaj do drugiego listopada. Do Koryntian, ósmy rozdział to jest od siódmego wersetu przez 9 do 15. Dzisiaj mamy trochę taką yy, skakankę, ale otwórzmy sobie drugi list do Koryntian. ósmy rozdział, siódmy werset od 9 do 15. I ten fragment, który przeczytamy, jest właśnie fragmentem, bo stąd się wziął dzisiejszy odcinek i dzisiejszy temat fragmentem, który mówi o zbiórce. Kościele. Jak czytamy sobie listy świętego Pawła, czytamy sobie listy innych autorów, szczególnie, no właśnie w tym Nowym, w Nowym Testamencie, wśród listów do, do różnych gmin chrześcijańskich um, czytamy tam właśnie wielokrotnie o tym. Że Kościół wspiera się nie tylko duchowo, ale Kościół wspiera się również przez finanse, przez zbiórki, aby nikomu nie było, nie brakowało jakichś, no właśnie, najbardziej potrze potrzebnych rzeczy do życia. I dzisiaj czytamy również o takiej zbiórce, która ma się odbyć na rzecz wspólnoty wierzących. Do tego zaprasza święty Paweł, więc przeczytajmy wspólnie ten fragment. 2 Koryntian 8 od 7: i potem 9 do 15. A podobnie jak obfitujecie we wszystko, w wiarę, w mowę, w wiedzę, we wszelką gorliwość, w miłość naszą do Was, tak też abyście i w tę łaskę obfitowali. Nie mówię tego, by Wam wydawać rozkazy, lecz aby wskazując na gorliwość innych, wypróbować Waszą miłość. Znacie, znacie przecież łaskę Pana naszego Jezusa Chrystusa, który, będąc bogaty, dla Was stał się ubogim, aby Was ubóstwem swoim ubogacić. Dop doprowadźcie teraz do, to dzieło do końca, aby czynne podzielenie się tym, co macie, potwierdzało Waszą chętną gotowość. A gotowość uznaje się nie według tego, czego się nie ma, lecz według tego, co się ma. Nie o to bowiem idzie, żeby innym sprawiać ulgę, a sobie utrapienie. Lecz żeby była równość. Teraz więc niech wasz dostatek przejdzie z pomocą ich potrzebom, aby ich bogactwo było wam pomocą w waszych niedostatkach i aby nastała równość według tego, co jest napisane. Nie miał za wiele ten, kto miał dużo, nie miał za mało ten, kto miał niewiele. To jest fragment, w którym święty Paweł, mam wrażenie, też, też daje taką jedną myśl, która tutaj się przez te wersety przewija. Że nie chodzi w tej naszej dobroczynności i wdawaniu, w dawaniu, wspieraniu się nawzajem finansowo o to, żeby dać i zabrać sobie tyle, żeby ktoś miał, a ja żebym nie miał, albo żeby sytuacja była odwrotna, ale chodzi o to tak naprawdę, by teraz każdy z nas mógł żyć w pewnym. Poziomie dostatku, by ci, którzy mają więcej, mogli dzielić się z innymi, którzy tak wiele nie mają, aby oni mogli również doświadczać pewnego dostatku, to znaczy, by mieli wystarczająco do tego, by żyć. W innym fragmencie Słowa Bożego czytamy, też święty Paweł o tym mówi, że my obfitujemy, czyli mamy nadmiar po to, by zaradzać niedostatkowi tych, którzy nie mają. I teraz to jest zasada. Wiem, że kiedy mówiłoby się takie rzeczy w świecie, czyli w, w, jakby poza ludźmi wierzącymi, poza tymi, którzy idą za Chrystusem i chcą się tego słowa słuchać, brzmi to dziwnie. I brzmi to tak trochę niesprawiedliwie. No, jeden ma, drugi nie ma, może ten zarobił, a ten się obija. No, różne są sytuacje w życiu. Ale, ale chodzi tutaj, żeby złapać pewną myśl, że sprawiedliwość polega na tym w kościele, byśmy naprawdę potrafili odnaleźć tych, którym brakuje i podnieść ich standard życia, czy podnieść ich standard funkcjonowania do takiego poziomu, aby mogli powiedzieć: Nie mam niedostatku, mam wystarczająco, by żyć. I by się nie troskać, by, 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 by funkcjonować. I to jest ta myśl, która tutaj się pojawia. Nie o to bowiem idzie, żeby innym sprawiać ulgę, a sobie utrapienie, lecz żeby była równość. Zresztą, kiedy patrzymy na życie duchowe, ja mam bardzo wielu ludzi, od których czerpię duchowo, i bywa także w ich życiu duchowym widzę ogromne bogactwo, obfitość w obszarach, w których ja sam widzę, że mam niedostatek. I wtedy, kiedy ja idę do nich, oni ubogacają mnie swoim bogactwem, ubogacają mnie tym. Co mają, co sami z Bogiem przeszli, i czasami to bogactwo jest dużo bardziej cenne niż jakiekolwiek materialne rzeczy, złotówki, pieniądze, rzeczy, które ktoś może mi dać. Macie takie sytuacje, znacie też takie historie, doświadczacie tego, że czasami ktoś, co, ktoś kto daje ci coś duchowego, coś niematerialnego, czyni cię dużo bardziej bogatym niż ktoś, kto przelałby ci po prostu jakiś spadek. I tak naprawdę patrząc z tej perspektywy Królestwa Bożego, z perspektywy nieba na pieniądz, to jest jedynie narzędzie, które ma nam służyć, to nie jest coś, co nadaje nam wartość, bo wartość mamy w Chrystusie. Święty Piotr napisał w jednym z listów, masz wartość większą niż złoto czy srebro, bo Twoją wartość określa krew Chrystusa, która została przelana. Syn Boży, sam Bóg, Syn Boży. Przyszedł na Ziemię i Jego krew nadała Tobie wartość, bo przelewał ją za Ciebie. Masz wartość. To nie są pieniądze, to nie jest e, jak w piłce nożnej, okienko transferowe, wycenia się gościa na ileś milionów. Jesteś cenniejszy niż ktokolwiek w okienku transferowym, bo Chrystus przelał za Ciebie swoją świętą krew. Jesteś tak cenny jak krew zbawiciela. Nie wiem, czy kiedyś o tym myślałeś. I, I ten fragment rzuca nam światło na te wartości duchowe i te finansowe i materialne. I teraz zobaczcie, chciałbym zadać takie pytanie, e, które myślę pojawia się często wśród wierzących. E, ile mieć, żeby było dobrze? To znaczy, czy ja mogę być bogaty jako wierzący? Czy ja mogę mieć, mieć jakieś pieniądze? Czy ja mogę mieć jakąś kasę? Czy w ogóle ja mogę... Obfitować, czy jak już zarabiam za dużo, to już nie mogę się nazywać dobrym wierzącym, bo może już jestem pusty i próżny. Jak do tego podejść? Jak podejść do może inaczej jak ocenić to, czy stan, w którym dzisiaj jestem, jest dla mnie i dla mojego ducha dobry? czy może nie jest, nie jest zbyt, no właśnie, wielkim błogosławieństwem dla mnie. I chciałbym przeczytać Wam fragment, który znalazłem kiedyś ze świętego Grzegorza Wielkiego na temat niewoli posiadania. I myślę, że święty Grzegorz Wielki odpowiada tym fragmentem, tym co za chwilę przeczytam, na to pytanie, ile mieć, żeby żeby iść do przodu, Kiedy mogę zobaczyć, że w moim życiu duchowym pieniądz mi przeszkadza, a może mam wiele i mi nie przeszkadza. Bo też jest taka możliwość. Możesz mieć bardzo wiele, a Twoje życie duchowe może na tym w ogóle nie ucierpieć. Jeśli Twoje serce jest we właściwym miejscu, bo Słowo Boże mówi gdzie skarb Twój, tam serce Twoje. Więc generalnie to jest bardzo um, niejednostajna i niejednolita granica. Gdzie ktoś mógłby powiedzieć, od takiej kwoty do takiej jesteś duchowo bezpieczny, powyżej takiej kwoty masz problem. To tak nie działa. To wszystko zależy od tego, jak Twoje serce jest ukształtowane. Ale co mówi święty Grzegorz Wielki? Chciałbym Was zachęcić do porzucenia wszystkiego, ale nie śmiem. Jeśli to nie możecie opuścić wszystkich spraw tego świata, a pewnie nie możemy, zatrzymajcie je tak, aby one Was na świecie nie zatrzymywały. Abyście dobra ziemskie posiadali, a nie byli przez nie posiadani. Aby wszystko, co wasze poddane było duchowi, nie zaś by on, skrępowany miłością do świata, stał się podległych sobie spraw, nie, zupełnym niewolnikiem. Niech przeto to dobra doczesne będą używane, wieczne upragnione. Dobra ziemskie niech będą usługującymi w drodze, wieczne upragnionymi u celu. Cokolwiek dzieje się na tym świecie, niech będzie uznawane za drugorzędne. To jest, myślę, genialna podpowiedź Świętego Grzegorza. Jak patrzeć na rzeczy materialne, jak patrzeć na pieniądze w swoim też życiu, jak zbadać swoje serce, czy jestem naprawdę w dobrym miejscu. Mówi, jeśli nie możecie się wynieść z tego świata, no nie, nie możemy się wynieść z tego świata, żyjemy tu jeszcze, to zatrzymajcie te wszystkie bogactwa i rzeczy tak, tylko właśnie tak. Aby one was na świecie nie zatrzymywały, abyście dobra ziemskie posiadali, ale nie byli przez nie posiadani. To jest właśnie ten termometr, o który chodzi. Czy to, co masz, czy to, co posiadasz, czy to ile masz, sprawia, że dalej i mimo, mimo to patrzysz dalej na dobra, dobra wieczne, patrzysz dalej na koniec swojej podróży, patrzysz dalej na wieczność, na wieczność i, i korzystasz z tego, co masz z perspektywy wieczności trzymając to wszystko zapominasz o wieczności i żyjesz po prostu wydawaniem tej kasy, wydawaniem życiem po prostu jak pączek w maśle, żeby po prostu tak sobie żyć. To są dwie możliwości, gdzie dzisiaj jesteś. Gdzie jest twój skarb? Bo tam będzie twoje serce. Jeśli twój skarb będzie zakopany w materializmie tego świata, ty w pewnym momencie uderzysz głową w czoło i się zorientujesz, że zmarnowałeś wiele swojego życia i że tak naprawdę wszystko, co robiłeś, nie było ważne, nie było warte straty Twoich lat. Ale kiedy patrzysz, masz być może te wszystkie rzeczy, ale, ale dalej one pozwalają ci patrzeć, czy ty masz tak ukształtowane serce, że ty dalej patrzysz na dobra wieczne i potrafisz z perspektywy nieba tym wszystkim zarządzać, jesteś w dobrym miejscu. O tym mówi Święty Grzegorz Wielki. Niech przez to dobra doczesne będą używane, a wieczne upragnione. Zadaj sobie pytanie, czy dzisiaj twoje pragnienia są. Duchowymi pragnieniami, czy Twoje pragnienia są powiązane z wiecznością, z Bogiem, z wartościami, które nie przeminą? Czy być może wszystkie Twoje wartości są oparte o to, czy masz dzisiaj w garści to, co chcesz mieć w garści? Co gdybyś to wszystko miał stracić? Co gdybyś miał oddać? To, co jest Twoim majątkiem dzisiaj, co jest być może, e, no właśnie, tą two tym Twoim bogactwem i poczuciem pewności, w czym pokładamy dziś ufność, nadzieję, w czym jest nasza nadzieja i pokój serca, to są pytania na dobry rachunek sumienia, czy dobrze korzystamy z pieniędzy, czy dobrze korzystamy z tego, z tego materializmu, który mamy, bo on nie musi być zły, on może być pomocą i narzędziem, wtedy jest ok, gorzej, jeśli staje się celem naszego życia. Myślę, że tym, co może nam pomóc, bo może się dzisiaj ktoś zorientować, kurka, jestem w złym miejscu. Jestem dzisiaj w takim miejscu, gdzie nie jest najlepiej ze mną. Po tych pytaniach wiem, że jest ze mną źle. Co zrobić? Naucz się dawać, naucz się dzielić, naucz się błogosławić, naucz się szukać potrzeb innych i tym potrzebom, potrzebom zaradzać. Człowiek, który zaczyna dawać, zaczyna być. Błogosławiony, człowiek, który staje się dawcą, który zaczyna dzielić się i hojnie błogosławić. To jest człowiek, który, którego serce poszerza się na to, by przyjąć jeszcze więcej Bożego błogosławieństwa. Możesz stać się jak Korneliusz, który miał, żeby hojnie dawać trzeba mieć dużo, a Korneliusz usłyszał od Anioła: Twoje hojne ofiary przypomniały ciebie Bogu. On sobie nie kupił błogosławieństwa, on nie wykupił błogosławieństwa od Pana Boga. Ale tym, że hojnie dawał, otworzył swoje serce tak hojnie, że my dzisiaj po tych dwóch tysiącach lat wspominamy Korneliusza, który mógł przyjąć dar Ducha Świętego dla Pogan. To jest niesamowite. Ja chcę być takim człowiekiem, który stworzy hojnością serca takie lądowisko na Ducha Świętego, że wszędzie, gdzie pójdę, by Duch Święty mógł ro robić, co chce. I tu, w tym punkcie, w tym miejscu łączy się pieniądz. Z duchowością. Łączy się pieniądz z życiem duchowym. I potrzebujemy sobie zadać pytanie, gdzie my dzisiaj w tej całej drodze jesteśmy. Panie, dzisiaj dziękujemy Ci za tą świeżą porcję Słowa Bożego. Sprawdy ono nas przemieniało i byśmy byli ludźmi, którzy będą hojni, tak jak Ty jesteś hojny, bo oddałeś swojego jedynego syna, aby nas zbawił. Oddałeś wszystko, co było najcenniejsze. Prosimy Cię, daj nam być ludźmi, którzy są hojni, którzy błogosławią, którzy dają abyśmy mogli poszerzyć swoje serce na jeszcze więcej łaski, która będzie przepływała przez nasze życie. O to się modlimy. O to prosimy w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Trzymajcie się. Widzimy się w kolejnym tygodniu. Ja dzisiaj kiedy nagrywam ten kwadrancik jestem pewnie w, w Paryżu, w sensie będę, kiedy będzie udostępniony. Teraz nagrywam z Skierniewic. Módlcie się za nas, módlcie się za mnie. Zapisujcie się na chwała mu i widzimy się już niebawem. Mam nadzieję, gdzieś na żywo, najpóźniej na Tauro na Arenie w Krakowie. Link do biletów w opisie. Trzymajcie się. Niech Pan Bóg Wam hojnie obficie. Błogosławi.